No, jakiś czas temu wyjąłem ze stodoły drewnianą drabinę i stety czy niestety spadłem z niej. Ale nie wiem, czy to był pierwszy czy drugi szczebel i całe nieszczęście, już ta drabina została pocięta. No i tutaj mam takie usmarkane kaną drabinkę. Profil 25 na 45, ścianka dwójka. Tutaj szerokość pół metra. Przerwa między szczeblami 25 cm. Tu u góry już pewnie wszyscy zauważyli, jest większa przerwa, bo tam nie ma po co włazić. Tamte dwa u góry to jest tylko do oparcia drabiny, w razie czego ewentualnie o drzewo i żeby się przytrzymać. Tamte są dwa ostatnie. Chociaż pewnie i człowieka by też utrzymały, ale. I tak, było obspawane tu z góry, z dołu i jeden bok. No i myślę, że to wystarczy. A dlaczego nie hermetycznie, no, żeby tak dookoła? No, żeby mi w tej rurce gazy żadne nie powstały. O. Dlatego. Dlatego. O. No zobaczcie, te spawy nic nie były szlifowane. Jak to się mówi, coraz lepiej to wychodzi. Ja już się nie boję teraz na te swoje urządzenia stawać. Drabina cała się w piach wkopała. Ale z drugiej strony to powiem tak. Dobrze? Niedobrze. Dobrze, bo się nie przesunie. No to dobrze. Czyli chyba tak zostawię na razie. Po każdym jedynie użyciu będę musiał ją obstukać. No jest ciężkawa, bo waży chyba tak około 25 kg, to pewnie waży. No ale ma maksymalnie tutaj jest 2,70. Będzie jeszcze obczyszczona i pomalowana szarą podkładową farbą, także myślę, że mnie przeżyje. Fajna, masywna, solidna drabina. Także powiem Wam tak, te profile trzymają na ugięcie w tą stronę, to mają dużą siłę. Mogą mieć mniejszą, jak to się mówi, w tą, ale w tą nie wchodzimy, tą tylko jakby powiedzieć podpieramy. A że jest tutaj mała przerwa między tym a tym, no to jest, nie ma szans, żeby to się pod takim ciężarem ugięło. No może jakby ktoś 200 kilo stanął, 100, no musiałbym sprawdzić, jaką to ma rzeczywistą wytrzymałość, ale 100 kilo, 120 to z powodzeniem wytrzyma. No najbezpieczniej to by było chodzić o przy słupkach. Ale dobra, mam kilka drzewek do podcięcia i będziemy sobie majsterkować. Ja jestem zadowolony, a to myślę najważniejsze.